Czytanie z księgi proroka Ozeasza. Chodźcie, powróćmy do Pana. On nas zranił i On też uleczy. On to nas pobił, On ranę przewiąże. Po dwóch dniach przywróci nam życie, a dnia trzeciego nas dźwignie i żyć będziemy w Jego obecności. Poznajmy, dążmy do poznania Pana. Jego przyjście jest pewne jak poranek. Jak wczesny deszcz przychodzi On do nas, jak deszcz późny, co nasyca ziemię. Cóż ci mogę uczynić, Efraimie? Co pocznę z tobą, Judo? Miłość wasza podobna do chmur o świtaniu albo do rosy, która prędko znika. Dlatego ciosałem cię przez proroków, słowami ust mych pouczałem, a prawo moje zabłysło jak światło. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary. Poznania Boga bardziej niż całopalenia. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w sobie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie.
Prorok Ozeasz, od którego tak naprawdę rozpoczęliśmy tę rekolekcję również, od słów, które dzisiaj usłyszeliśmy w liturgii. Przygotowując tę rekolekcję, muszę wam powiedzieć szczerze, nawet nie wiedziałem, że dzisiaj będzie to czytanie o tym, że miłości pragnę, nie krwawej ofiary, poznania Boga bardziej niż całopaleń. Natomiast ten fragment z Ozeasza potwierdza tylko, jak ważny jest temat, o którym mówimy. Jak ważny jest temat poznawania Boga. Miłość i poznanie. To są największe tematy chrześcijaństwa. Nasze dobre życie, zdolność do tego, że potrafimy zachować przykazania. Jezus to powiedział, kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Jeśli ktoś mnie miłuje, to miłość do mnie będzie u niego motorem, siłą sprawczą zachowywania przykazań. Właśnie miłość i poznanie. Bo miłość potrzebuje także poznania. Jeśli chcemy ocalić chrześcijaństwo dla naszych najbliższych, dla najbliższych pokoleń, to musimy zobaczyć w nim coś więcej niż tylko przykazania i nabożeństwa. Musimy w nim zobaczyć osobę, która pragnie być kochana i która pragnie być poznana. No właśnie, co do tej pory powiedzieliśmy o poznawaniu Pana Boga? Przede wszystkim powiedzieliśmy, że Bóg chce, żebyśmy Go poznali. Bóg chce, żebyśmy Go poznali. Powiedzieliśmy, że poznajemy Go najlepiej przez wiarę, nadzieję i miłość. W nich. I powiedzieliśmy to po to, żebyśmy nie tęsknili za bardzo za tym, żeby wiara się w końcu skończyła i nadzieja też. Bo im więcej wierzymy, im więcej mamy nadziei, im bardziej kochamy, tym bardziej poznajemy Boga, tym bardziej Go doświadczamy. Powiedzieliśmy także, że Kościół jest dobrym i koniecznym miejscem do tego, żeby poznać Boga, bo tutaj uczymy się przekroczenia egoizmu naszego. No zauważcie dzisiejszą Ewangelię. Zauważcie dzisiejszą Ewangelię. Ten faryzeusz, który był przekonany, że jest lepszy od tego celnika. Dzisiaj wielu, czy jest trochę takich ludzi, którzy uważają, że są lepsi. Lepsi może nawet i od świętych, lepsi od tej wspólnoty, którą nazywamy Kościołem.
I tak czy inaczej się od niej oddzielają, ale to nie jest dobra droga, bo Bóg bierze w opiekę tego, który uważał siebie za grzesznika, nie tego, który uważał siebie za sprawiedliwego. Zatem Kościół jako miejsce poznawania Go, ale przede wszystkim Kościół jako miejsce Jego obecności. My Go możemy poznać w Kościele, dlatego że On w Kościele naprawdę żyje i działa, szczególnie wtedy, kiedy sprawowana jest liturgia. No i wczoraj mówiliśmy o tej symfonii zmysłów, kolorów, barw, jakie liturgia daje nam, słów, dźwięków, postaw, obrazów, jakie nam liturgia daje, żeby Go poznać. Oczywiście Bóg nie pachnie tak jak oliwa, Bóg nie smakuje tak jak chleb. On wybrał tylko te znaki, żeby nam opowiedzieć o swojej obecności. I chce, żebyśmy byli mądrzy, żebyśmy zrozumieli, co On chce nam przez te znaki powiedzieć. Ale nikt nie może powiedzieć, że Bóg się za mało objawia, że On nic nam o sobie nie mówi. On nie przestaje nam o sobie mówić. On nie przestaje nam o sobie mówić. Nie tylko w liturgii, ale pamiętacie, że wczoraj wylądowaliśmy także i w świecie przez Niego stworzonym, bo z wielkości i piękna stworzeń poznaje się przez podobieństwo ich Stwórcy. Zapytaj zwierząt, one cię pouczą. Nie jest wcale tak, że gadał dziad do obrazu, a obraz ani razu. Bóg nie przestaje do nas mówić. No i dzisiaj następny krok musimy zrobić. Myślę, że już czekaliście na ten krok. Być może nawet ktoś z was pomyślał sobie, no w końcu kiedy on o tym powie? Bo normalnie to od tego trzeba by było zacząć. Pismo Święte. Pismo Święte to jest nasza wielka księga, z której uczymy się Boga, w której dowiadujemy się, jaki On jest, co Bóg myśli. Tak. Myśmy poznali zamysł Chrystusowy, powie święty Paweł. I to Pismo Święte nam pozwala. Znowu, nie Pismo Święte takie, jak sobie ja sam je sobie czytam i sam je sobie interpretuję, tylko Pismo Święte interpretowane przez całą wspólnotę, przeżyte przez całą wspólnotę. Powiedzmy zatem troszkę na temat tego, jak Słowo Boże prowadzi nas do poznania Boga. Pamiętacie zresztą, że te rekolekcje także zaczęły się od wezwania proroka: słuchaj, słuchaj. O, dzisiaj możemy powiedzieć: słuchaj Słowa Bożego wtedy, kiedy jest proklamowane podczas Eucharystii, ale także możemy powiedzieć: czytaj go, czytaj go w domu.
Czyli ta katecheza jest po to, żebyśmy się zachęcili do odnowionego kontaktu z Pismem Świętym. Zacznijmy zatem od zdania bardzo znanego w Kościele. To zdanie pochodzi od świętego Hieronima, człowieka, który przetłumaczył Pismo Święte z oryginałów na język wulgarny, to znaczy powszechny. Wulgarny u nas oznacza brzydki, a wulgarny tak naprawdę po łacinie oznacza taki, którym się wszyscy posługują. I to była łacina. On przetłumaczył Pismo Święte na łacinę. No, nie zrobił tego zbyt dobrze, chociaż był genialnym tłumaczem, ale to nie było łatwe zadanie, biorąc pod uwagę, że to 16 wieków temu i nie miał komputerów i słowników. Biedny mieszkał w takiej chatce w Jerozolimie, w Palestynie i tłumaczył sobie pomału to Pismo Święte. Zrobił wielką, wielką robotę. Dlaczego on to zrobił? W jednym ze swoich, bo on nie tylko przetłumaczył Pismo Święte, ale także skomentował wiele ksiąg Pismem. I w jednym z tych swoich komentarzy, chyba do Izajasza, pisze tak: nieznajomość Pisma jest nieznajomością Chrystusa. Nieznajomość Pisma jest nieznajomością Chrystusa. Wiecie, ludzie różnie traktują Pismo Święte. Niektórzy traktują je jak podręcznik do wszystkiego, do biologii, do fizyki, do medycyny. No i potem na przykład mówią, że rzeczywiście trzeba się kłócić i umierać za to, że Pan Bóg stwarzał świat w 6 dni. Ale przecież wiemy, że to jest opowieść, że to jest narracja, że to są gatunki literackie, którymi Pan Bóg się posługuje. A więc niektórzy by walczyli z innymi Pismem Świętym. Najczęściej ludzie to też czytają Pismo Święte jako podręcznik do życia moralnego. I to jest dobre, bo skąd mamy się uczyć życia dobrego, skąd mamy się uczyć, co jest dobre, a co złe, jak nie ze Słowa Bożego. Ale Hieronim nam podpowiada bardzo ważną rzecz. On nam mówi, czytaj Słowo Boże, szczególnie Ewangelię, żeby poznać Jezusa. Ja muszę wam powiedzieć, długo tego nie wiedziałem, także jako ksiądz. Nauczył mnie tego inny święty, święty Bonaventura, o którym napisałem doktorat i to rzeczywiście była fascynująca przygoda w moim życiu. On mnie nauczył czytać Pismo Święte. Bo on mnie nauczył tego, że jak się czyta Ewangelię, to mamy dostęp do tego, co czuł Jezus, co Jezus myślał. I wtedy po raz pierwszy przeczytałem przede wszystkim Święte Ewangelie, ale całe Pismo tak można przeczytać. Przeczytałem je po to, żeby się zaprzyjaźnić z Jezusem, żeby zobaczyć świat Jego oczami, żeby poczuć rytm bicia Jego serca, żeby zaglądnąć Mu w oczy.
Ewangelie tak są skonstruowane, że niekoniecznie przede wszystkim chcą nam opowiedzieć jak chronologię czy biografię Jezusa. Chcą nam powiedzieć, co dla Jezusa było najważniejsze. Kto był najważniejszy dla Jezusa? Co stanowiło Jego istotę życia duchowego? I tak samo można czytać nie tylko Ewangelię, chociaż szczególnie was zachęcam do tego, żebyście nieustannie czytali Ewangelię. Lektura Starego Testamentu jest trochę bardziej wymagająca, bo dzieli nas inna mentalność i dzieli nas także ogromny szmat historii. I często nie rozumiemy tych tekstów. Natomiast tak samo da się przeczytać Stary Testament. Jezus mówi do uczniów swoich tak: całe Pismo jest o mnie. A do faryzeuszy mówi wręcz: czy wy nie wiecie, że Mojżesz pisał o mnie? Wszystko jest o Jezusie, zapowiedzianym, oczekiwanym, utęsknionym i w końcu poczętym i narodzonym dla nas jako człowiek. I Ewangelia daje nam dostęp do tego wewnętrznego świata Pana Jezusa. Bardzo, bardzo was proszę, uwierzcie mi, to zmieni wasze życie. To wam da łaskę spojrzenia na wszystko, na miłość, na pracę, na uciekający czas, na cierpienie, na przyszłość z zupełnie innej perspektywy. Czytajcie Ewangelię, żeby spotkać się z Jezusem. Bo to wszystko stało się dla naszego pouczenia, jak napisał autor listu do Hebrajczyków. Wszystko to stało się dla naszego pouczenia. Okazuje się, że w tych wszystkich biblijnych historiach, w historii Jezusa możemy odkryć nasze własne życie, ale możemy odkryć siebie także w Abrahamie, który pomimo starości swojej słucha Boga i jest mu posłuszny. Możemy się odkryć w Józefie sprzedanym przez braci w niewolę z zazdrości. Ile moglibyście opowiedzieć o takich wydarzeniach z waszego życia? Głuche telefony, ludzie się odcinają od siebie, czasami najbliżsi. Sprzedany w niewolę, a może ktoś wyśmiany ze względu na swoją wiarę w pracy. Może już niezrozumiany przez swoich najbliższych. Całe Pismo w nas żyje. Jest w nas cierpiący Jeremiasz. Jest w nas Daniel wrzucony do jaskini lwów. Czasami ten świat jest taki, że nam się wydaje, że rzeczywiście jesteśmy między lwami, które szybko zaraz nas rozszarpią.
Pismo Święte nie tylko, że nas poucza o Jezusie, ale także mówi nam o nas samych. W nim się możemy przeglądnąć. I wiecie, dlaczego warto je czytać? Bo ostatecznie jesteś tym, co oglądasz, jesteś tym, na co patrzysz, jesteś tym, co czytasz. Nie zauważyliście tego, że to kiedyś jeden socjolog amerykański napisał taką książkę Jesteśmy tym, co jemy. I to była książka o kulturze McDonalda. Jesz McDonalda, staniesz się McDonaldem. Patrzysz na Jezusa, stajesz się Jezusem. Czytasz Jezusa, stajesz się Jezusem. Czym my się karmimy? Ja kiedyś spróbowałem pooglądać telewizję tak dosyć dużo w ciągu dnia i muszę wam powiedzieć, że tak mnie rozbolała głowa, szczególnie od reklam. Tam jest huk, tam jest dźwięk, tam się cały czas coś dzieje, tysiące ujęć, nie wiem, na sekundę. Głowa boli, nic z tego nie zapamiętujesz, rozszarpuje cię wewnętrznie. Zauważyliście, jak my okropnie przyzwyczailiśmy się do scen nienawiści i zabójstw? Oglądamy je w filmach i w wiadomościach, pijąc kawę i jedząc szarlotkę. Tak nie może być. A potem słyszę od katechetów przygotowujących dzieci do pierwszej komunii świętej, że przychodzą prosić księdza, żeby na uroczystość pierwszej komunii świętej w kościele, tak, mówię wam prawdę, w kościele ściągnąć krzyż. Bo to jest symbol przemocy i dzieci nie są przyzwyczajone. Czy ci sami rodzice nie wiedzą, że ich dzieci grają całymi godzinami w gry, w których się zabija, morduje i podstępnie oszukuje? A sami swoim dzieciom dają komórki do rąk. Nadchodzi czas, kiedy zdrowej nauki słuchać nie będą chcieli. I Pan mówi, wcale nie jesteście lepsi od tych, którzy poginęli gdzieś tam pod gruzami zawalonego budynku. Wcale nie jesteście lepsi, ani ja nie jestem lepszy od tych, pod którymi stopami wczoraj zatrzęsła się ziemia w Mjanmie. Czym my się karmimy, tym się stajemy. Tym się stajemy. Zadrukuj siebie Pismem Świętym. Staniesz się podobny do Jezusa. Oglądasz horror? Będą ci się śniły horrory. Będziesz pełen niepokoju. Oglądasz pornografię? Drugi człowiek dla ciebie będzie tylko przedmiotem. Nieważne czy w pracy, czy w użuwaniu, czy gdziekolwiek indziej. Tylko przedmiotem.
Nie masz prawa do nagości drugiego człowieka. Nie masz do tego prawa. On jest dzieckiem Bożym, stworzonym do udziału w życiu Boga. Czytam Pismo, staję się sam zapisaną Księgą Bożą. Zatem do czego was dzisiaj zachęcam? Do tego, co Pan Bóg powiedział do Jeremiasza i potem co czytamy także w Apokalipsie. Weź i zjedz. Jeremiasz miał wziąć, Jeremiasz albo Ezechiel, przepraszam, miał wziąć, oni mieli zwoje, nie mieli takich książek jak my, tylko mieli zwoje i miał potargać go i zjeść go, żeby, to pokazuje, napełnić się Pismem Świętym. To jest bardzo wielka wskazówka dla nas, bo my też bardzo często czytamy Pismo Święte po to, żeby zrozumieć, dowiedzieć się czegoś i to jest dobre, ale Pismo Święte czytamy także przede wszystkim po to, żeby siebie zapełnić dobrą treścią, żeby się nakarmić. Ja muszę wam powiedzieć, że wiele jest fragmentów w Piśmie Świętym, których pomimo tego, że jestem profesorem, doktorem habilitowanym teologii, nie rozumiem. I wiele było takich, których kiedyś nie rozumiałem, ale je czytałem. Czytałem, nieustannie powtarzałem. I potem nie wiadomo skąd, nagle one same w tobie się wyjaśniały. Bo Pismo Święte pracuje w tobie, w twoim umyśle, w twojej pamięci, w twoim sercu. Żywe i skuteczne jest Słowo Boże. Ono nie działa tylko przez to, co zrozumiemy. Ono działa jak pokarm. Czy my wiemy, czy nie wiemy, ziarno w nas rośnie i wydaje owoc. Bylebyśmy się karmili dobrymi rzeczami. To jest niesamowite. Chodzi o to, żeby się załadować. Nie przyjmuję treści tylko dlatego, że ją rozumiem. Przyjmuję, bo to jest Słowo Boga żywego. I to Słowo mnie zmienia. A potem idziesz sobie na spacer i nagle przypomina ci się słowo, którego nie rozumiałeś i zaczynasz rozumieć, jak ono jest mądre i ile w nim jest treści. I jeszcze jedną rzecz wam podpowiem, bo Pismo Święte jest świetne do modlitwy. My często, ja tak widzę po tych 26 latach, że ludzie się nie modlą, nie dlatego, że oczywiście często jest dużo dziadostwa, nieumiejętności zorganizowania sobie czasu. Mówią, nie mamy czasu, no ale to wiecie, dzisiaj to nikt nie ma na nic czasu, okej, niestety. To jest jakieś jedno wielkie kłamstwo naszego czasu, że nikt nie ma na nic czasu. Nie mają czasu dla rodziców, nie mają czasu, żeby odpocząć, nie mają czasu, żeby zjeść. No to tak nie może być po prostu. Tak być nie może. W każdym bądź razie To nie jest największy powód, dla którego ludzie się nie modlą. Największy powód, dla którego się nie modlą, to jest taki, że albo czują się grzesznikami i uważają, że nie mogą się zbliżyć do Pana Boga. I to jest wielki dramat, bo diabeł cię kusi do grzechu, a potem cię kusi i to jest największe kuszenie, żebyś nie wrócił do Pana Boga, żebyś się nie modlił, żebyś nie poszedł do spowiedzi. Ale jest jeszcze jeden powód – bezradność. Przychodzimy na modlitwę, no i tak sobie myślimy, no to jest lepiej, jakbym poszedł na wizytę u pana prezydenta Rzeczpospolitej albo kogokolwiek innego. No to muszę się ładnie ubrać, muszę mieć jakieś dobre słowa, muszę się przygotować. Ale ile nam wystarcza tych nadzwyczajnych słów? I człowiek przychodzi na modlitwę i tak przez 15 sekund ma jakieś dobre uczucia, a potem nie wie, co robić. Jak czasami masz taki dzień, że nie wiesz, co robić na modlitwie, to weź sobie otwórz Księgę Psalmów i spotkaj się z modlącym się Żydem. On ci pomoże się modlić. Słyszę słowa nieznane, uwolniłem od brzemienia jego barki. Nie będziesz miał obcego Boga, gdyby mój lud mnie posłuchał, a Izrael kroczył moimi drogami. Każdy z tych psalmów przydaje się do modlitwy. Błogosławiony jesteś, Panie Boże naszych Ojców. Błogosławiony jesteś w przybytku Twojej świętej chwały. Módl się tymi psalmami, módl się Ewangeliami. To są gotowe modlitwy. Dlatego modlitwa codzienna ludu Bożego to jest modlitwa psalmami. Wiecie, ile w tych psalmach jest? Poczytajcie sobie psalmy, też bardzo was zachęcam. Jak one uczą modlitwy. Ten pobożny Żyd wyszedł rano przed dom i zachwycił się światem i mówił: uwielbiam Cię, Panie Boże, jesteś wspaniały, bo stworzyłeś słońce i księżyc i dałeś mi nowy dzień. A czasami wychodził, wszystko go bolało, albo stało się nieszczęście w jego życiu i mówi do Boga tak: gdzie byłeś? Gdzie byłeś, kiedy Cię potrzebowałem? Pospiesz się na pomoc mi. Już, natychmiast, Panie Boże, ja Cię tu potrzebuję. Albo potrafi przyznać się: Panie, zgrzeszyłem. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Uznaję, że jestem grzesznikiem. Obmyj mnie, oczyść mnie. Daj mi nowe życie. Tam znajdziecie całe życie. Żyd, Biblia, kiedy się modli, to się nie make-upuje, nie maluje się. Idziesz do Boga taki, jaki jesteś. Masz radość, to idziesz z radością. Masz smutek, to ze smutkiem. Biblia nie tylko da ci teksty gotowe do modlitwy, ale nauczy cię także modlić się. Dlatego bardzo was proszę, weź i czytaj, weź i zjedz. Zachęcam was, żeby tak już konkretnie było, bo dzisiaj można kupić nawet jedną Ewangelię w takiej malutkiej książeczce oddzielną. Panowie mogą do kieszeni, tutaj w spodniach albo tu sobie ją włożyć, panie mogą sobie włożyć do torebki, które mają. I zawsze sobie ją czytać. Jedziecie tramwajem, otwórzcie ją na jedną minutę i przeczytajcie.
Każdemu gorąco polecam. Szczęść Boże.